Tych dwóch państw boi się Putin, boi się właśnie ataku ze strony tych dwóch państw. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego i wcale tutaj nie chodzi o Chiny. Dzisiaj na temat właśnie wizji przepowiedni tutaj właśnie jasnowidza Jackowskiego, no przecież Rosja ma dobre relacje z Chinami. No właśnie, no ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej Putina. Eee, Jasnowidz Jackowski zrobił taką wizję przepowiednię konkretnie dotyczącą przywódcy Rosji. Tak niejako telepatycznie odczytał, co myśli Putin, a czego głośno publicznie nie powie. No oczywiście złośliwi mogą powiedzieć w ten sposób: Putin, Putin czegokolwiek się boi, przecież on nie ma jakiegokolwiek sumienia, prowadząc wojnę tutaj w Ukrainie. No z jednej strony tak, natomiast z drugiej strony wiadomo, że każdy człowiek ma po prostu swoje po prostu słabości, ma pewne swoje obawy. Ja pamiętam taką wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, że Putin miałby mieszkać w jakimś strzeżonym praktycznie tam pokoju, gabinecie. E, tak, na pewno to nie jest tak, jak po prostu przedstawiono tutaj właśnie na YouTubie, taki filmik pojawił się, tak, e, propagandowy, że Putin mieszka na Kremlu. Na pewno tam ma po prostu możliwość spania i mieszkania, tak, ale ma pewnie po prostu różne miejsca w, na terenie tej Rosji rozmieszczone i że miałby mieć właśnie Putin mieszkać w jakimś po prostu, tak, tam nawet była kwestia, że u podnóża gór miałby mieszkać w jakimś bunkrze czy jakimś po prostu kryjówce, może nie kryjówce, tak, może jakimś po prostu tutaj, no jak bunkrze czy jakimś budynku, ale co ciekawe, była taka wizja przepowiednia, że Putin jak śpi, to w jego gabinecie znajduje się jakiś duży pies, jakiś owczarek niemiecki, który miałby po prostu też czuwać nad jego bezpieczeństwem. E, tak, na pewno za drzwiami jest też tam ochrona i tak dalej, cały obiekt jest strzeżony, za, pod, jeśli chodzi o kwestię bezpieczeństwa i tak dalej, czego my na przykład nie zobaczymy, ale w samym pokoju jeszcze po prostu, tak, w samej sypialni Putina miałby znajdować się jakiś pies owczarek, tak, który miałby strzec jego bezpieczeństwa. Tak? Czyli nawet nie miałby zaufania Putin do czynnika ludzkiego, do ludzi, ale jeszcze po prostu tak, gdyby na przykład, nie wiem, była jakaś grupa, y, która chciałaby dopaść tutaj Putina i tak dalej, to na końcu jeszcze po prostu byłby ten pies w tym gabinecie, y, który zacząłby reagować, który miałby funkcję ochronną praktycznie, jakiś duży wilczur, czy jakieś, jakoś tak to brzmiała ta wizja przepowiednia.
No i tutaj Jasnowidz Jackowski a propos tej wizji przepowiedni powiedział w ten sposób, że Putin boi się ataku Izraela i Stanów Zjednoczonych. Tak brzmi ta wizja przepowiednia, czyli Putin miałby się obawiać tych dwóch państw. Tylko teraz tak, ataku tych dwóch państw na Bliskim Wschodzie, co może albo co już rozpętało trzecią wojnę światową, czy ataku tych dwóch państw na Rosję? No raczej Izrael nie ma interesu w tym, żeby atakować tutaj Rosję, tak? Stany Zjednoczone raczej też nie po prostu, tak? Chyba że po prostu Putin sam by zaatakował tu któreś z państw NATO, no to wtedy Stany Zjednoczone mogłyby się ująć, chociaż to też nie jest powiedziane, że ujęłyby się za te państwo NATO i by, przyszłoby z ocieczą tej Rosji. Natomiast ja bym powiedział inaczej. Wydaje mi się, że tu jest kwestia tego, że Putin boi się rozpętania tej wojny na Bliskim Wschodzie, że to byłby duży konflikt, w który też chcąc nie chcąc zaangażowana byłaby Rosja. E, tak, e, no ale no właśnie, bo tutaj też jest, są różne interesy i tak dalej, bo z, z kolei była taka wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, która mówi o tym, że Putin dogadał się z Trumpem, Trump odpuszcza Ukrainę, w sensie po prostu wycofuje to wojsko bardziej na zachód Europy, e, dalej od granicy tutaj z Rosją, e, że tutaj tak zmniejszy dostawy sprzętu wojskowego dla Ukrainy i tak dalej, Stany Zjednoczone. Oczywiście to też jest zmienne, bo tam Trump raz tak mówi, raz tak, potem daje te ultimatum pięćdziesiąt dni, potem mówi, że wprowadzi wyższe cła i tak dalej. Natomiast tutaj jakby była kwestia tego, że właśnie po prostu tutaj według jasnowidza Jackowskiego, jego wizji mieli się dogadać, czyli w cudzysłowie Trump miałby odpuszczać Ukrainę, tak, Rosji. Oczywiście dalej tam będzie pewnie pośrednio czy bezpośrednio pomagać, ale już nie na taką dużą skalę, a z kolei Trump, Putin miałby po prostu odpuścić kwestię Bliskiego Wschodu, czyli pomoc Iranowi, tak, czyli nie przyszedłby z ocieczą Putin czy Rosja nie przyszłaby z ocieczą Iranowi. Czy tak rzeczywiście jest? Ciężko powiedzieć, natomiast po części można powiedzieć, że tak jest, tak, bo to widać po prostu pewne działania ze strony Stanów Zjednoczonych, że odpuszczają kwestię Ukrainy, tak, na przykład wstrzymane dostawy sprzętu wojskowego dla Ukrainy, potem wznowione, tak, potem się okazało, że te dostawy mają być dla Polski, nie dla Ukrainy, czy, czy mają być po prostu teraz trafiły do Polski, bo powiedziano, że one są wstrzymane, zostały w Polsce, potem miały być znowu wznowione dla Ukrainy. No to cały czas się zmienia po praktycznie, jeśli chodzi o tą politykę tutaj Trumpa. Z kolei widzimy, że Rosja na przykład nie angażuje się, jeśli chodzi o konflikt na Bliskim Wschodzie. Tylko ja bym powiedział w taką rzecz, bo tego na przykład Jasnowidz Jackowski nie powiedział. Bo tu może być taka sytuacja, że Stany, Rosja ma dobre relacje z Chinami. Tak? E, co też budziło takie obawy. Pamiętam, jak rozpoczęła się ta inwazja Rosji na Ukrainę w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To niedługo po tym czasie, chyba w kwietniu czy w maju, e, dużo praktycznie tutaj, e, tak, e, znaczy po prostu pojawił się przedstawiciele e, władz chińskich, znaczy przedstawiciele, no sam przywódca, tak, Xi Jinping, e, po prostu przedstawiciel Chin, pojawił się właśnie na Kremlu, tam się po prostu tak nawet pili szampany, stukali się z tymi, tymi po prostu tutaj kieliszkami.
No i świat był taki przerażony, tak, co to ma być sztama Chin z Rosją i teraz co, Chiny zaatakują po prostu tutaj Europę, tak, czy na przykład Rosja zaatakuje tutaj Europę. Była taka duża obawa, jeśli chodzi o to, co miałoby nas czekać, co miałoby mieć miejsce. No tak ostatecznie nie stało się, tak? Natomiast może to też być tak, że jeśli chodzi o kwestię właśnie, kwestię praktycznie tej Rosji i Chin, że to być może Chiny wywarły nacisk, tak, że Chiny po prostu wywarły nacisk na Chiny wywarły nacisk tutaj na Rosji, żeby Rosja pomogła Iranowi, tak, żeby Rosja po prostu pomogła militarnie tutaj Iranowi. Że na przykład Chiny powiedziały Rosji w ten sposób, tak, my tu prowadzimy, no wiadomo, że Chiny robią interesy z Iranem, wymiana barterowa, ropa za dostawy tam różnego rodzaju sprzętu, elementów i tak, bo na Iran są założone różnego rodzaju embarga, tak, handlowe, ekonomiczne, no i wymiana, tak, wy nam paliwo, a my wam w zamian to, co wasza gospodarka potrzebuje, a wiadomo, że Chińczycy mnóstwo rzeczy produkują, tak. Natomiast tutaj może być taka sytuacja, że Chińczycy po prostu tak dogadują się z Rosją, że oni, czy Chińczycy oczekują, że Rosja zaangażuje się w pomoc Iranowi, bo na przykład Chińczycy nie chcą się angażować tak na dużą skalę, bo to mogłoby dojść do gigantycznego konfliktu światowego, ale to Chińczykom pewnie by nie przeszkadzało, tak, bo oni mają takie duże zasoby militarne, finansowe i tyle wojska, ale im najbardziej chodzi o robienie interesów, że gdyby tam miała miejsce wojna na tym Bliskim Wschodzie, znaczy ona ma, tak, w sensie zaangażowania się wielu państw i Chiny by się w to zaangażowały, to mogłoby dojść do buntu wielu państw na świecie, tak, które mówią, a Chiny walczą na Bliskim Wschodzie, Chiny stanęły po stronie Iranu, dobra, to nie robimy z nimi interesów i poszczególne państwa powiedziały, nie, to nie będziemy zamawiać, nie będziemy kupować produktów z Chin. No, mogłoby tak się zachować, czy tak by było, to ciężko powiedzieć, tak, bo mogłaby to wygrać kwestia ekonomiki, logiki, tak, korzyści finansowych. Jak COVID wybuchł, to też po prostu, e, pamiętam, była konferencja bezpieczeństwa w Monachium e, w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku. Państwa były oburzone podczas tej konferencji, żądamy wyjaśnień ze strony Chin, jak to jest, że po prostu tak COVID tam zaczął się w Wuhan od nietoperza, że Chiny na tym nie zapanowały i tak dalej, że nie będziemy robić interesów z Chinami i tak dalej. No potrwało to kilka miesięcy, a potem i tak po prostu nawet kupowali maseczki i inne tam środki dezynfekujące z Chin, tak. No więc jedna sprawa to e, takie oburzenie e, polityczne, a druga to po prostu rachunek ekonomiczny. Więc może tutaj być też taka sytuacja, tak, że właśnie Putin pod tym względem się obawia, tak, nie pod tym względem, że po prostu wojna na Bliskim Wschodzie, tylko że mogą być naciski ze strony Chin, żeby Rosja zaangażowała się w pomoc Iranowi.
E, tak? I tutaj może się obawiać właśnie e, jakby tej kwestii, tak? Czyli Putin miałby się obawiać ataku Izraela i Stanów Zjednoczonych. Znaczy, wątpię, żeby to był atak Izraela i Stanów Zjednoczonych przypuszczony na yy, Rosję, tak? Raczej to jest mało prawdopodobne. Ale zobaczmy sobie też ciekawą sprawę, że na przykład kiedy to nagrywam, to parę dni temu Izrael zaatakował Syrię, tak? Samą stolicę, tam jakieś budynki i tak dalej. A przecież parę miesięcy temu przywódca Syrii opuścił Syrię w pośpiechu. Tak? Co ciekawe, uciekł on do Rosji. Przywódca Syrii Bashar al-Assad. Nie, moi, nie mylić z moim przydomkiem, bo to jest nie od tego przywódcy, a od czegoś innego. Natomiast e, tutaj e, Syria wcześniej wygrała, czy Rosja wcześniej wygrała wojnę w Syrii, bo tam mm, Syria była praktycznie poligonem walk pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi. Natomiast w ostatnim miesiącach, znaczy ostatnim miesiącach, tak, w ostatnim praktycznie tam wielu miesiącach temu, tak, jeszcze wcześniej niż po prostu Bashar al-Assad opuścił Syrię, Rosja jakby odpuściła pomoc militarną Syrii, tak? Czyli jakby Rosja wiedziała, że Izraelowi zależy na Syrii, tak? Czy po prostu Stanom Zjednoczonym na Syrii. Czyli wcześniej nie odpuszczali, trwały tam krwawe walki, przecież tam po prostu te miasta kompletnie zniszczone w Syrii, Aleppo i tak dalej, no kompletnie zrównane z ziemią. Zobaczcie sobie takie filmiki na YouTubie z drona, to jest coś po prostu szokującego, tak? I, i, a, a później po prostu, tak, i Bashar al-Assad sam po prostu uciekł, nie walczył dalej, Rosja wstrzymała po prostu tą pomoc, tak? Oczywiście ktoś powie, no tak, ale tutaj była kwestia tego, że Rosja prowadzi wojnę, jeśli chodzi o Ukrainę, to pewnie chciała prowadzić wojnę na drugim froncie, tak, pomagać aż tak intensywnie Syrii, a co to przecież nie mają po prostu tak możliwości, mieliby możliwość dalej, tak, a jakby odpuścili tamtą kwestię. Czy to była kwestia przypadkowo, przypadkowa? No właśnie. No więc właśnie, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć!